O, Patryk.
Dokąd to się wybierasz?
Ja tylko...
Nie, wcale nie. Pójdziesz do tłustego kraba i weźmiesz tę pracę.
Nie mogę, nie widzisz? Nie jestem jej godzien.
Czyje pierwsze słowa brzmiały, co mogę państwu podać?
Chyba moje.
Kto zrobił szpachelkę z wykałaczek w 5 minut?
No ja.
Kto jest? Kto jest? I kto jest żółtym dziurawym sześcianem?
Jam jest!
Kto jest gotów?
Jestem gotów!
Kto jest gotów?
Jestem gotów!
Kto jest gotów?
Jestem gotów! O! Ach tak? Patrz teraz! Ha!
<laughs> Lubię cię, SpongeBob. Pasujemy do siebie jak łupina do orzecha. Ha!
Ja chyba też cię lubię. Au! Au! Powiedz, po co nosisz tę kulę?
To mój hełm tlenowy.
Mogę go przymierzyć?
Nie, ja w nim oddycham. Potrzebny mi tlen.
Mi też! Kocham tlen! Tlen jest super!
Nie żartujesz?
Tlen to moje drugie imię. Im więcej tlenu, tym lepiej. Tlenu nigdy dość.
To super. Może wpadniesz jutro na herbatkę i ciacho. Do zobaczenia.
Okej, no to do jutra. Patryk! Patryk! Patryk, Patryk, Patryk! Co to tlen? Poznałem pewną dziewczynę. Ona nosi hełm pełen tlenu.
Myślisz, że ona tleni sobie włosy?
No być może.
To tylko taka moda. Jeśli też chcesz być modny, podnieś mały palec, o tak. Im wyżej podniesiesz, tym będziesz modniejszy.
O tak?
Wyżej.
Może tak?
Teraz jest modnie. Powinni cię nazywać SpongeBob Modnoporty.
Przestań, komu by się chciało płacić za puszczanie baniek?
Dzień dobry.
No tak.
Witam szanownego pana. Czy chciałby pan puścić bańkę?
Ile to kosztuje?
25 centów.
Brzmi rozsądnie. O. Pożycz mi 25 centów.
Jasne, Patryku.
O, proszę bardzo.
Dziękuję. A teraz na dwie ręce.
<laughs> Piękna żyrafa! <laughs>
Skalmar!
Halo?
Cześć, Patryk. On wrócił! Musimy sprawić, by powitali go jego najbliżsi przyjaciele.
Wspaniale! Znamy ich?
To my! Naprzód! Witaj w domu, Skalmar!
Wesołych świąt!
Spędzisz z nami najlepszy dzień w swoim życiu. Jeśli wyjdziesz, ominie cię to, co najlepsze.
Może specjalnej zupy na najlepszy dzień w życiu?
Najlepszy dzień w życiu.
No to smacznego! O, trochę za gorąca. O.
Nie wiem, czy zupa to najlepszy pomysł na najlepszy dzień w życiu. To koniec, Patryk!
Teraz musisz tylko wjechać na tor. Dobrze, SpongeBob. Co najpierw robisz?
128?
Nie, nie. Na początek musisz włączyć silnik. SpongeBob, SpongeBob, spokojnie. To tylko łódź.
To łódź, a?
O dobrze, tak. Co następnie robisz?
Gazuję?
Tak. Nie, nie, nie gazuj!
Gazu?
Nie, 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 nie gazuj!
Dobrze, gazu! Gazu, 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 gazu!
Och, SpongeBob, czemu?
Nie wiem dlaczego, Gacuś. Naprawdę nie wiem. Mam dość tego, że wciąż oblewam. Oblałem już 37 razy. Dobra, 38. Nie, Gacuś, nie idziemy.
SpongeBob, tu gwiazda szeryfa, odbiór.
Czego chcesz, Patryk?
Mam dla ciebie niespodziankę.
Daj spokój, nie jestem w nastroju.
Wyłaź z łóżka.
Dobra, jak chcesz. No i co teraz?
W garderobie masz niespodziankę.
W porządku, stoję przed nią.
Słuchaj uważnie, co jest jednocześnie różowe i kanciaste.
Pojęcia nie mam.
Patryk Kanciastoporty! Patryk do Boba, Patryk do Boba. Test, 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 test! Aaaa! Słyszysz mnie?
Tutaj SpongeBob, słyszę cię wyraźnie, odbiór.
Jabłuszko gotowe?
A majtki szczęścia? Zaraz, zaraz. Bingo! Majtki, jabłko i ja. Na pewno zdobędziesz prawko. O, idzie pani Puf. Zachowuj się naturalnie. Nie, nie, wracaj do łodzi.
Przed nami linia mety. Niewiarygodne. Zrobiłeś największe postępy spośród wszystkich moich studentów. Masz jakiś sekret? Małe radio w głowie. O, a pod kapeluszem masz jakąś antenę. I ktoś inny gdzieś daleko stąd podaje ci odpowiedzi. <laughs> Och tak, ale to byłoby oszustwo.
Ja oszukuję, pani Puf.
Tak, mój prymusie.
Ja chyba oszukuję.
Co, słodziutki?
Myślę, że oszukuję!
<laughs> Puściłeś kierownicę.
Pod kapeluszem mam antenę i ktoś inny podaje mi odpowiedzi. To prawda! Oszukuję, oszukuję, oszukuję!
Że jak?
Hej, zaraz! A gdzie jest droga? Gdzie jest nasza droga? Już po nas! O, jak wrócimy do domu? W którą stronę? Co teraz zrobimy? Tu nie ma drogi!
Miasto jest w tę stronę.
Odezwał się pionier. Znowu sztuczka.
Dokładnie tak. Mech wskazuje cywilizację.
W tę stronę? Tamtędy? Niech się upewnię. Sądzisz, że my mamy iść tędy?
Tak.
No to ja idę w tę stronę.
A? Skal, czekaj! Myślę, że...
Wierz mi, ja wiem, co robię.
Hurra, Gacuś! Wreszcie urosłem! A? Co się dzieje? O nie! Au, tak. Oj, ojej. Au. A komura! Już wiem, dzwonię do Skalmara, on mi pomoże!
Halo?
Skalmar!
Czy to nie za wcześnie, żeby już psuć mi dzień?
Skalmar, ratuj! Mój dom się kurczy, a budziłem się rano i wszystko się pomniejsza!
O nie!
Jest za wcześnie.
Nie!
O, czy nie za wcześnie, by psuć Skalmarowi dzień? Hej, SpongeBob, nie zaczynaj beze mnie!
Och, te nicienie! Wszystko, co zostało z mojego domu, to ta mała pestka.
Co tu się wyrabia?
Mam niedobrą nowinę! Spójrzcie, co się stało! Mój dom, mój dom zniknął! I co ja teraz zrobię? Gdzie będę mieszkał?
Ta.
Ej, SpongeBob, twój dom zniknął! Au! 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 Gotowe.
Tak! No, i co powiesz?
Sam bym w nim zamieszkał.
Naprawdę?
No.
Jedna sypialnia.
A niech mnie.
Słuchajcie, złoczyńcy, chciałbym zjeść mój kotlet. Jeśli się nie wyniesiecie, to na mocy mojej mocy ogłoszę was mężem i żoną.
Co tu się na Neptuna wyrabia?
Możecie się pocałować!
Zjednoczyłeś naszych bohaterów?
Nie, ożeniłem się.
Ile razy mam ci powtarzać, że nie ty?
Mówiłem ci, że to nie ja, odczep się wreszcie!
Przepraszam, Syrena Man.
Jakie przepraszam?
A, masz coś ważnego?
Ucieszycie się, prawie kończymy malować waszą niewidzialną łódź.
A, przecież ta łódź miała być niewidzialna! To koniec! Musimy przerwać nasz wypoczynek i skończyć z emeryturą, kiedy zło się panoszy.
Złoczyńcy! Gdzie oni są?
To oni! Wiesz, co to oznacza?
Ciacha!
Z kim ja pracuję?
Powiedz to!
Syrena Man i Skorupin razem!
Co teraz, Syrenamenie? Wzywamy pomoc? Morskie stwory razem!
Że co?
No już będę szybciej nie mogę.
Morskie stwory jakby straciły nieco świeżości.
Morskie stwory do ataku!
Uszczypnij mnie, to musi być sen!
Daj się!
Misja skończona, Patryku!
Tak, udało się!
Udało się! Czuję się 5 lat młodszy. O, jak dobrze wrócić!
Udało się, staruchu.
A pan kto?
Okej, tym razem nie mogę zawalić. Dobra, buła, potem ketchup, musztarda i... pikle? Nie, to nie tak! Buła, musztarda, potem ketchup, sałata, wtedy pikle? Nie! Musztarda i buła, docisnąć, a gdzie włożyć kotlet? Pikle, ketchup, zaraz! Sponge, myśl, myśl, nie odlatuj! Bułka, but, musztarda, rondel, buła, nie! Panie Krab, tak się pogubiłem, że nie pamiętam żadnego przepisu.
A może do końca dnia weźmiesz sobie wolne?
O nie, panie Krab, a kto zrobi kraboburgery?
Nie musisz się o to martwić, jest Skalmar.
Co?
Pan Krab ma rację. Muszę przewietrzyć umysł. To buła, kotlet, ketchup. A! Drzwi! Gdzie drzwi? Panie Krab, nasze drzwi zginęły! O. Przepraszam, panie Krab. Te pikle nieźle mi namieszały w głowie. Lepiej pójdę do domu i odpocznę. Ale którędy do domu? Oczywiście. <laughs> Nie, nie! Buła, kotlet, buła? Albo pomidor, pikle, buła? Nie, buła, nie, buła, nie, but! A, tak się zaplątałem! A może dobra drzemka pomoże mi się pozbierać? O, zaraz, materac, materac, kołdra, a dopiero potem SpongeBob? Czy... A, pomyśl! Już wiem! Najpierw materac, SpongeBob, materac, potem kołdra. Dobranoc, Gacuś. Nie, coś jest nie tak. Dobranoc, Gacuś. Zaraz, tak też jest niedobrze. Niedobrze. Znowu źle. Dalej, dalej, skup się! Źle, źle, źle! Nie, niedobrze. Nie!
Byłem tak blisko! To budzik, ale jak go się wyłącza? Myśl, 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 myśl! Gacuś! Zepsuty sygnalizator. Nikt nie mówił, że moje obowiązki kończą się, gdy zadzwoni dzwonek. Wszędzie mogę się przydać. A to mi właśnie wygląda na robotę dla dyżurnego. Co by się stało z tym miastem bez SpongeBoba? Patryk! Patryk! Patryk!
Mój lodzik żyje! Aaaa!
Patryk, tu na dole!
O, SpongeBob, to ty!
Patryk, chodź tutaj!
SpongeBob! SpongeBob!
Jestem tutaj.
<laughs> Śmiesznie wyglądasz. Cześć, SpongeBob.
Dobry wieczór, synu.
Witajcie, bracia.
Synu, szukamy tu maniaka.
Czy widziałeś tego gościa?
A, to ten maniak! Zabierzcie go! Zabierzcie!
Możesz się nie bać, to tylko portret, nie przestępca. Pokażemy ci go jeszcze raz, a ty powiesz, czy go widziałeś, zrozumiano?
Jasne.
Dobra.
O, okropny! A, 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 a.
Lepiej nie wychodź.
I zdejmij z głowy ten wafel.
<laughs>
SpongeBob, odbiór! SpongeBob, odbiór!
Słyszę cię, Patryk, odbiór.
Ja już nie chcę dłużej być policjantem! Boję się!
Zbierzcie się do kupy, zastępco.
<laughs> Ja chcę do domu!
Żółtodziób. No dobra, już do ciebie jadę.
Szybciej, SpongeBob, zanim zrobi się ciemno.
Włącz swoją syrenę, zaraz będę.
Wiu, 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 O, wiu, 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 wiu! SpongeBob, ja go widzę!
Gdzie on jest, Patryk?
Jest przy skrzyżowaniu muszli i korali.
Ja też tu jestem. Musi być gdzieś blisko, ale go nie widzę. Co robi?
O, on po prostu stoi. Maniakalnie! Uciekaj stamtąd, SpongeBob! To okrzyk maniaka! Będzie atakował! To jakiś szaleniec! Uciekaj! Schowaj się za tym budynkiem! Nie! On też tam pobiegł! Szybciej! Schowaj się za znakiem! Nie, czekaj! Ten maniak właśnie się tam schował! Szybko, wbiegnij pod latarnię! Nie, stój! On tam jest! Uciekaj stamtąd! Pan, bo...
Powtórzcie, zastępco.
Ten maniak ukrył się w skrzynce!
Czasami ten SpongeBob jest głupi jak wór orzeszków.
Jejku, bardzo przypomina nasz dom. Patrz, to Gacuś! Chodź tu, Gacuś, Gacuś!
Stój! Nie zbliżaj się do niego! Nie widzisz, że to jest podstęp? Kosmici wyświetlają nasze wspomnienia w obcym środowisku. Próbują nas podpuścić.
Chcesz powiedzieć, że wzięli nasze myśli, żebyśmy pomyśleli, że myślimy o tych myślach, o których pomyślimy, że są naszymi myślami? Tak myślę.
Właśnie, ale my nie damy się nabrać. Jest!
Trafiłeś, SpongeBob! Sandy byłaby dumna.
Sandy? Całkiem o niej zapomniałem. Obrazi się na nas za kradzież rakiety. Ale będzie jej głupio, gdy przywiozę prawdziwego kosmitę. Pokocha mnie! Dawaj, Patryk, im więcej, tym lepiej.
Polowanie na kosmitów! Polowanie na kosmitów!
Patryk, nie daj im się zorientować. A tak! Polowanie na kosmitów. Ja też widziałem ten film. Wiesz, Patryk, może wpadniemy do naszego kumpla Skalmara, zobaczymy, co robi. Lepiej naładuj spluwę. Widzisz, Patryk, to obrzydliwe.
Dobrze, babciu.
Z bliska jest jeszcze brzydszy. Zróbmy mu analizę.
Zaraz, co to? Chyba mi niedobrze.
Patryk, czy wiesz, co to jest?
Śmierdziuch.
Nie, to jest kokon. Sprawdzimy embriony.
Bliźniaki.
A, nie.
Przepraszam bardzo, ale możesz to ze mnie zdjąć?
Patryk i SpongeBob, wynocha z sypialni i oddawać termofor.
To nie śpi!
Złapiemy małego drania!
Ale zostaw mnie!
Ahoj, młodzieńcy! Trochę za późno na zabawę w piratów. Zaraz, nie strzelać? Okej, strzelajcie, ale zostawcie kasę!
Nie chcemy twojej kasy, kosmito!
Spalić moją forsę! Obudź się!
Panie Krab, co mam zrobić?
Użyj tego!
Ja. Hurra!
To tam?
Tam Patryk.
Patryk, spadaj stąd! Nie chcę cię tu więcej widzieć! <laughs>
SpongeBob nie chce się już ze mną bawić!
Tak jest! Jesteś najgorszym wrogiem! Patryk, tak naprawdę nie jesteś wrogiem. Dziś jest dzień na opak!
Dzień na opak? Hej, słyszałem!
Naprawdę?
Skąd? Co to jest?
Cóż, cokolwiek zazwyczaj robisz, dziś robisz to na opak.
Chcę spróbować, chcę spróbować!
Patryk, Patryk, oddychaj! Nie tak na opak. Pokażę ci, jak to robić niewłaściwie. Miau.
Miau.
Herdapie. Coś da.
<laughs>
Ej, może dziś wyremontowałbym dom z moim wrogiem?
Zapomnij.
<laughs>